Ołtarz rodzinny. Dzień 209, 27 lipca. Bóg spojrzał z niebios na synów ludzkich, aby zobaczyć, czy jest ktoś rozumny i szukający Boga. Wszyscy zboczyli z drogi, wszyscy jednakowo znikczemnieli. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro, nie ma ani jednego. Psalm 53, 2-4. Przemawiałem niedawno tutaj, w klubie Kiwanis, a było tam obecnych kilku lekarzy. Pytali się mnie o prace misyjne i tak dalej. A jeden słynny lekarz widocznie był miłym człowiekiem, lecz po prostu nie potrafił uwierzyć w urodzenie z dziewicy. I powiedział po prostu, że nie potrafi uwierzyć, iż Bóg istnieje. A ja powiedziałem, nigdy bym nie chciał, żebyś przyłożył skalpel do mego ciała. Obawiałbym się ci zaufać, doktorze, skoro nie wierzysz w Boga. A inny specjalista stał przy mnie z boku, a był to lojalny wierzący. I on powiedział, otóż ja uważam, że wszystko, co nie jest naukowo udowodnione, nie jest realne, panie Branham. I dodał, ja wierzę naukowcom. Ja powiedziałem, ja również, ja wierzę, że człowiek może wspinać się po drzewie nauki, aż dojdzie do jej szczytu. Potem przekroczy na drzewo wiary i wspina się po prostu dalej, mówiłem, ponieważ ja wierzę we wspinanie się na drzewo. Odrzekł. Otóż wszystko, czego nie można udowodnić naukowo, nie jest rzeczywistością. Ja powiedziałem, o doktorze, to jest okropne wyrażenie, które ty powiedziałeś. On zapytał, a dlaczego? Ja powiedziałem, ja to powiem na odwrót. Wszystko, co można naukowo udowodnić, nie jest rzeczywistością. O, odrzekł on, ty mówisz, bracie Branham, jakbyś był zdenerwowany. Ja powiedziałem, otóż, jeśli mówisz, że nie ma Boga, to mówisz, jakbyś był nierozumny, bowiem głupi rzekł w swoim sercu, że nie ma Boga. Zaczęliśmy więc rozmawiać bardzo otwarcie i powiedziałem, popatrz, doktorze, czy jesteś żonatym mężczyzną? On odrzekł, jestem. Zapytałem, czy miłujesz swoją żonę? On odrzekł, gdybym jej nie miłował, nie poślubiłbym jej za żonę. Czy macie dzieci? Tak, odpowiedział. Zatem jaka jest różnica w miłości, którą masz do swojej żony, a miłości, którą miałbyś do każdej innej kobiety? O, powiedział on, ona jest moją żoną i matką moich dzieci. Ja powiedziałem, to się zgadza. Rozumiecie, przyłapałem go na jego własnej sztuczce. Powiedziałem, co ty powiedziałeś? Czy ją miłujesz? On odrzekł, tak. Zapytałem, jak wiesz, że ją miłujesz? On odrzekł, otóż oczywiście wiem, że ją miłuję. Ja powiedziałem, w porządku, więc czym jest miłość? Udowodnij mi ją naukowo. Udajmy się do apteki i wstrzykniesz mi ją do moich żył. Ja jej potrzebuję.
Więc według niego nie ma czegoś takiego jak miłość, ponieważ nie można naukowo udowodnić, czym jest miłość. Całą chrześcijańską zbroją jest wiara, niewidzialna. Rozumiecie? Co jest chrześcijańską zbroją? Miłość, radość, pokój, wiara, wytrwałość, cichość, łagodność, cierpliwość, Duch Święty, Bóg, aniołowie. To wszystko jest nadprzyrodzone, a wszystko naturalne pochodzi z ziemi i powróci z powrotem do ziemi. Są to właśnie nadprzyrodzone rzeczy, które żyją. One są wieczne. Czytaj dzisiaj Jozue 5, Psalm 53, Ezechiel 12, 1-16, List do Rzymian 3, od 19.